Śpisz? Co? Jest ósma rano, a ona nadal śpi. Niepojęte. Jane, wstawaj! Mamo, nie krzycz tak. Nie chcesz sama wstać, więc ci pomogę. Mam pomysł. Chwileczkę. Jeśli nie chcesz wstać i się umyć, woda sama do ciebie przyjdzie. Zimna woda zdrowia doda. Mamo, zwariowałaś? Budzę moją kochaną. Spójrz, dziś są twoje urodziny. Wszystkiego najlepszego, córeczko. Mam dla ciebie prezent. Szybko go rozpakuj. Co my tu mamy? Co? Poradnik, jak nauczyć się uśmiechać? Dzięki, mamo. Ale to bardziej mi się podoba, babeczka. Zaraz pomyślę życzenie. Świetnie. Dzięki, mamusiu. Smacznego, kochanie, sama upiekłam. Panno Phoebe, pobudka. Dzisiaj mamy piękny dzień.
Nice.
Ale z niej śpioch. Panno Phoebe, dzień dobry, pora wstawać. Proszę otworzyć swoje cudowne oczy. Dzień dobry, Kim. Widzę, że zestaw idealny poranek już gotowy. Moje ulubione płatki pod oczy ze złotem, od razu je założę. Chcę, żeby moje worki spod oczu jak najszybciej zniknęły. Pamiętałaś! Oczywiście dziś wielki dzień. Urodziny, wszystkiego najlepszego. A oto i tort. Brawo! Mam nadzieję, że będzie smakował. Piekłam go całą noc. Ochyda! Chcę coś innego. A gdzie prezenty? O, złota torba jest na pewno dla mnie. Łap moje płatki.
Thank you very much.
Co to może być?
Oh.
O, wiedziałaś, co chciałam. Nowy iPhone, ale fajnie. Zaraz wypróbuję, jaki ma aparat. Dawno nie robiłam sobie selfiaczka. Uśmiech? Co powiecie na to? Jestem taka fotogeniczna. Dobra, znudziło mi się. Kim, możesz już iść. Kochanie, długo jeszcze, spóźnimy się z tatą do pracy. A ty do szkoły. Ruchy, ruchy. Musisz się szybciej rano ogarniać. Mama ma rację, przegięłaś. Ej, dokąd to? Codziennie to samo. Co założyć dzisiaj do szkoły?
Hmm.
Mm, mam taki duży wybór. Aż jeden zestaw, ale za to jaki ładny. Hop! I gotowe. Świetnie wyglądam. Co to takiego? Plama? Nie no, nie mogę iść w takim stanie do szkoły. A innych spodni nie mam. Ale już wpadłam na fajny pomysł. Podzielę się z wami lifehackiem, którego widziałam na TikToku. Potrzebuję kilku wycinków z gazet, kleju i pędzelka. Nakładam klej na pędzel i smaruję nim wycinki. Przyklejam wszystko do jeansów. A teraz spryskuję wybielaczem. Świetnie! Patrzcie na to! Stare, poplamione dżinsy zamieniły się w fajne i modne. Ale czad!
Co mam na siebie dzisiaj założyć? Szkoda, że lustro nie może ze mną porozmawiać. Na pewno by mi podpowiedziało. Nic tu nie ma. No nie mam co założyć. Pora odnowić garderobę. Muszę coś wymyślić. Ale w sumie po co, skoro mam służącą? Kim? Tak, panienko Phoebe, co się stało? Rozumiem, czerwony alarm, nie mam co założyć. Bez paniki. Zaraz szybko skoczę do Francji na małe zakupy dla mojej jaśniej pani. Już jestem, proszę. Dziękuję, Kim. Dobrze się spisałaś, ale następnym razem postaraj się szybciej. Możesz iść. A ja przymierzę ciuszki. Świetnie, i torebeczka do tego. Jest idealnie. Mogę iść do szkoły. Ach, witaj, kochana szkoło. Dzisiaj nawet się nie spóźniłam. Cześć wszystkim! Wydawało mi się, czy powiedziała do nas cześć. Kto to jedzie takim fajnym samochodem? To ta nowa? Odbiór, odbiór, dotarliśmy do szkoły. Rozkładam różowy dywan dla panny Phoebe, żeby się nie ubrudziła. Gotowe? Można wychodzić. Zapraszam. Nareszcie, cześć wszystkim. Jestem waszą nową koleżanką z klasy. Mam nadzieję, że jest tu przynajmniej jedna osoba, która ma tyle kasy, co ja. Ale fajnie wygląda. Wszystko pod kontrolą. Panna Phoebe weszła do budynku. Biegnijmy do klasy. Trzeba zapoznać się z nową. Na nas też pora, pospieszmy się. Przechodź, koleżanko. Proszę wpisać kod do mojej szafki, to dla mnie zbyt skomplikowane. Wspaniale. Ojej, ile tu pięknych rzeczy. A ja potrzebuję... Gdzie to jest? O, tutaj mój szkolny plecaczek. Proszę włożyć do niego ten notatnik. Świetnie. Ależ to ciężkie, nic nie widzę. Aj! Uderzyłam w ścianę? Oj, to nie ściana. To to ma być. Cześć, niezdaro. Ale super, Phoebe się ze mną przywitała. Muszę szybko zebrać książki i schować je do szafki. Jak fajnie jest mieć kogoś, kto nosi twoje podręczniki. A tutaj mam książki i coś pysznego, ciasteczko. Mama dała mi je chyba z rok temu. Jem je sobie tak po kawałeczku codziennie. Moja szafka jest taka nudna. Muszę coś wymyślić. Tylko co? Hmm. Już wiem. Mam kawałek tapety, która została nam po remoncie i jeszcze parę drobiazgów. Przykleję to wszystko na drzwiczki, żeby wyglądało fajnie. To takie słodkie. Podoba mi się. Są wszystkie moje ulubione rzeczy. No ślicznie.
Ojej, muszę pędzić na lekcję, bo nauczyciel znowu wezwie mamę. W nogi! Moi drodzy, oto wasz test. Dacie radę. Przerabialiśmy to milion razy. Rozdaję kartki. Bułka z masłem. Fajnie, że zdążyłam się przygotować. Muszę tylko wpisać numer. Kurczę, ołówek się złamał do bani. Ale gdzieś miałam jeszcze jeden. Musi być gdzieś tutaj. Nie ma? No trudno, przynajmniej zjem sobie cukierka. Mam świetny pomysł. Włożę wszystkie cukierki do palety od farb, dodam troszkę wody i będę miała jadalne farby, z pomocą których rozwiążę test z matmy. Super! Jestem przygotowana, więc nie ma problemu. Doskonale. Mama będzie zadowolona z kolejnej piątki. Nie jestem taka optymistyczna. W ogóle się nie przygotowałam, ale w sumie po co? Mogę przecież poprosić tę kujonkę, żeby rozwiązała test za mnie. Wypełnisz mi test? Nie? A za kasę? Za kasę? Wiesz, to też nie. Że co? A jeśli dam więcej? No za tyle to ja rozumiem. Kupię sobie górę czasopism naukowych. Weź mój test. Gotowe? Czas się skończył. Oddajcie swoje prace. Zostało jeszcze troszkę czasu na poczytanie. Ciekawe, co dostanę. O, już sprawdził. No i co tam? Hurra! Świetnie mi poszło, piątka z plusem. A co u mnie? Jak to? Wszystko źle? Dwuja z minusem? Ej, kujonko, co ty narobiłaś? <laughs> A co myślałaś? Hurra, przerwa! W końcu można coś przekąsić. Kim? Zabierz podręczniki z mojego biurka, proszę. Dziękuję. Teraz nakryj do stołu, będę jeść. Fu, czy to ryba? Jest obrzydliwa. Proszę to wymienić na coś innego. Zabierz to. Mam nadzieję, że tym razem trafili w mój gust. Co tu mamy? No, tak lepiej, pizza. A ty co masz, niezdaro? A ja mam lunch od mamusi. Zawsze zostawia mi takie miłe karteczki, żebym pamiętała, że mnie kocha. Mmm, moje ulubione kotokanapki. Pyszka. Koto kanapki i karteczki. A moi rodzice cały czas pracują. Jane, wpadłam na świetny pomysł. Może się zamienimy. Co? Super. O, niezła pizza. Temu miejscu zdecydowanie brakowało jakiejś imprezowej atmosfery. Jane, nie stój tak, baw się razem z nami. Nigdy nie byłem na fajniejszej imprezie. O nie, moja nowa sukienka jest zniszczona. Kto to zrobił? Czego się śmiejecie? Nie jest mi wcale do śmiechu.
Masakra, ale wstyd. Idę stąd. To koniec. Teraz nikt nie będzie chciał się ze mną przyjaźnić, nawet za pieniądze. Porażka. Phoebe, wszystko w porządku? Widzę, że jesteś smutna. Mam pomysł. Pożyczę ci swój sweter. Babcia zrobiła go dla mnie na drutach. Proszę. Teraz to już nie sweter, a super kiecka. Wracajmy na imprezę. Wróciłam w nowym stroju. Rozruszajmy tę budę. Jak wam się podoba moja nowa sukienka? Jest wspaniała. No to lecimy. Co? Dlaczego pizza jest taka mała? U Johna jest w sam raz. Tak, jestem szczęściarzem. Wow, Chloe, czy pizza takich rozmiarów w ogóle istnieje? Przetrzyj okulary, kujonie. Widzisz moją pizzę? Znaczy istnieje. A Emma zje swojego mikrusa. E, przynajmniej nie przytyję. Zjadłam pizzę i nie przytyłam ani grama. Ale nadal mój żołądek jest pusty. Taką małą pizzą nie można się najeść. No właśnie, muszę zacząć jeść swoją pizzę. Spróbujmy. Wow, jak ten ser się ciągnie. Jest naprawdę dobra. Emma, nie waż się nawet próbować ukraść mojej pizzy. Policzyłem wszystkie kawałki. Wracamy do jedzenia. Dobrze, ułożymy je jeden na drugim, żeby nikt głodny jej nie ukradł. Mniam. Skończyłem. Chloe, możesz spróbować swojej pizzy. Dziękuję, że mi pozwoliłeś, kujonie. Zacznę od pierwszego kawałka. Mmm, jest to błędnie pyszna. Najem się na cały nadchodzący rok. Przykro mi, ale to porcja tylko dla mnie, więc nie mogę się podzielić. Skończyłam pierwszy kawałek, lecimy dalej. W moim żołądku jest wystarczająco dużo miejsca na wszystkie kawałki. O rany! Może powinnaś przestać? Gdzie to wszystko ci się zmieści? O nie, mój brzuch! Zrobił się taki ogromny. Z czego się śmiejecie? Pomóżcie mi! To zadanie jest zdecydowanie dla mnie. Chodź, Chloe, a raczej wytocz się. Chloe to jest bieżnia, a bieżnia to jest Chloe. Poznajcie się. Jesteście teraz przyjaciółkami. No dalej, Chloe, nie bądź leniwa. Przyspieszamy i naprzód! A oto i motywacja. Biegnij szybciej po swoją pizzę. Mogłaś od razu ją wyciągnąć. Dla pizzy jestem gotowa na wszystko. Musisz na nią zasłużyć. Ręce wyżej. Bo sama ją zjem. John, jesteś gotowy zobaczyć nową wysportowaną Chloe? Wow, wyglądasz lepiej niż wcześniej. W takim razie musimy uwiecznić ten moment. Co to? Jakiś okruch? Chloe, nie chcę ci tego mówić, ale to marshmallow. John, to największa pianka, jaką kiedykolwiek widziałam. Dziewczyny, nawet tu nie patrzcie, zajmijcie się swoimi piankami. Przy okazji właśnie wpadłam na genialny pomysł. Zamierzam zrobić moje małe marshmallow tak, żeby smakowało jeszcze lepiej niż wasze. Smażymy marshmallow na patelni. Ściągamy. Idealnie.
Mmm, to było pyszne. Możecie kontynuować. Świetnie, też upiekę moje marshmallow. Nabijamy nasz pikulec i wyciągamy palnik. Dodajemy troszkę ognia i podpiekamy naszą pianeczkę. Jaki piękny złoty kolor. Próbuję. Mmm, to jest pyszne. John, możesz kontynuować. Już wszystko zjadłam. No w końcu! Mam wspaniały pomysł, zamierzam podpiec marshmallow aż do samego środka. Więcej ognia! Aha, co za zapach! Ach, dobrze, chyba jest gotowe. Można próbować. Idę po ciebie, mój rumiany smakołyku. To jest takie dobre! John, zachowujesz się jak dzikus. I co z tego? To dobrze czy źle? Nieważne, było pyszne. Co to jest? To moje wiaderko z popcornem. Hurra! Idealny rozmiar. Jak to dużo popcornu. Ojej, John, to oficjalnie najmniejszy popcorn, jaki kiedykolwiek widziałam. No i co z tego? Na pewno jest pyszny. Mogę go powiększyć. Mam tu specjalny laser. Muszę go wypróbować. Ustawiamy, zakładamy ochronne okulary i włączamy. Przygotujcie się na tego olbrzyma. Ej, olbrzymie, gdzie jesteś? Co? Jest jeszcze mniejszy? Muszę sprawdzić projekt. Gdzieś był błąd. Ten laser nadaje się do śmieci. Dobra, zjem co mam. Emma, możesz zająć się swoim popcornem.
Okay.
Świetnie, zaraz spróbuję. Wow, to jest naprawdę dobre. Zjem to wszystko szybciutko. Emma, jesteś naprawdę super szybka. Został ostatni. I już go nie ma. Wszystko co dobre szybko się kończy. No wreszcie mogę delektować się moim przysmakiem. Uwielbiam popcorn. Ja pierwsza. A, jestem sportowcem, jestem na maksa szybka. Jest tego tak dużo, będę to jeść do końca życia. Tak, tak, rozrzucaj tego więcej. Co? Nic nie słyszę. Popcorn uderzył mi do głowy. Jestem tutaj. Wszystko jest super, łapcie. Jakie małe Pringles. John, jesteś przegrywem, bo ja mam dużą paczkę. Albo i nie. To ja mam gigantyczną paczkę chipsów.
No.
Możesz zacząć pierwszy. Nie widzę tej paczuszki nawet w okularach. Wyjmę wszystko, co tam jest. Gotowe. A psik! Kurczę, wszystko się rozsypało. Nie nabijajcie się ze mnie.
Dobrze, wpadłam na fajny pomysł. Zamierzam wyjąć wszystkie chipsy z paczki. Gotowe. Zobaczcie, jaką odlotową deskorolkę dla palców kupiłam. Fajna, co nie? Zawodowo jeżdżę na deskorolce, ale tylko takiej na palce. No dobra, skoro mam nogi na palcach, to mogę strzelić kilka chipsów prosto do ust. Świetnie, skończyłam. No i możesz kontynuować. No nareszcie, jesteście tacy powolni, aż zgłodniałam. Otworzę paczkę i zaczynam. Jakie pyszne. Te chipsy są ogromne. Coś wymyśliłam. Wysypię chipsy do buzi, tak będzie łatwiej mi je jeść. O nie! Są zbyt ogromne! Auć! Pomocy! Tracę równowagę! Zaraz upadnę! Upadnę! Upadam! Królowa chipsów! Ale chipsy zostały, Emma, częstuj się! Okej, muszę zarejestrować tego burgera jako najmniejszego na świecie. A ja dostałam zwykłego burgera. Czy istnieje coś większego? Istnieje, spójrzcie na tego giganta. O rany! A ja po raz kolejny mam najmniejszego. Ale wiem, jak spektakularnie wrzucić go do buzi. Z tych wszystkich rzeczy mogę zrobić katapultę. Zaraz zobaczycie, jak epicko wrzucę sobie burgera do buzi. Gotowi? Mam to, mam to, mam to! Widziałyście? Chloe, możesz kontynuować. Świetnie! Obudził się we mnie zwierzęcy apetyt. Mmm, jest taki soczysty i pyszny. Uwielbiam burgery. Mam czystą buzię? Jesteś wąsatą ślicznotką, Chloe. No świetnie, w takim razie Emma może kontynuować. Z przyjemnością. Ale jak mam go ugryźć? Jest taki ogromny. Wiem, mam tu młotek. Zaraz go spłaszczę. Gotowe. To jest rozmiar, z którym sobie poradzę. Muszę tego jak najszybciej spróbować. O rany, to jest naprawdę dobre. Objadłam się. Co? Dlaczego dostałam takiego małego pączka? A co ma reszta? No w końcu mi się poszczęściło, duży pączek. Chociaż czekajcie. Naprawdę dużego pączka to ja dostałam. Ale zaczniemy od Chloe. No dobra, zjem go szybko. Gotowe. John, możesz jeść swojego pączka.
Okay.
Naprawdę? Super, jest taki dobry. Kocham pączki. Ale zastanawiam się, jak Emma zje swojego. Zaraz, zaraz, nie na darmo chodzę na siłkę.
Muszę się przygotować, żeby dźwigać takie gigantyczne pączki. Trochę posypki na ręce. Pełne skupienie i podnosimy ten słodki ciężar. Podnoszę! Tak! Dałam radę. Ej, co tam jest? Zdejmijcie to! Emma, żyjesz? Żyję albo jestem w raju, jeszcze nie zdecydowałam. Ale tu jest tak pysznie. Zobaczmy, co ja dostałam. Pyszna czekolada, ale roztopiona. I co ja mam z tym zrobić? Czego się śmiejesz, Phoebe? Wpadłam na fajny pomysł. Widziałam niezłego lifehacka na TikToku, gdzie pokazywali, jak zrobić fajne czekoladowe wzory. No to spróbujmy. Mmm, czekolada jest taka dobra. Muszę szybko narysować serduszko. Wow, to jest takie dobre! Palce lizać. Możesz sprawdzić swój klosz. No pewnie. Mam zamrożoną czekoladę, ale to nawet lepiej. Najpierw usunę cały lód i spróbuję. Pachnie niesamowicie. Aj, to boli! No dalej, gryź się, głupia czekolado. Jane, ta czekolada nie chce, żebym ją zjadła. W ogóle nie chce się złamać. Dobra, spróbuję ją polizać. Mmm, pyszka. Jesteś taka dziwna, Phoebe. Popatrzmy lepiej, jak rysuję kolejny fajny czekoladowy rysunek. Zobacz, jaki słodki kotek mi wyszedł. Jest nie tylko piękny, ale też niesamowicie smaczny. Niezła wyżerka, ty liż sobie swoją czekoladkę. Otwieramy na trzy, dwa, jeden, podnoś. O jacie, chiński makaron. Mój jest zamrożony. Co za pech. Nie wygląda to apetycznie. A ja mam pyszne, gorące kluski. Spróbujemy ich teraz. Uwielbiam chiński makaron. Jest taki pyszny. Ojej, zupełnie zapomniałam, że jest też ostry. O nie, jakie to pikantne! Phoebe, pomóż mi! Zrób coś! Właśnie mam taki zamiar. Mogę roztopić mój makaron dzięki twojemu gorącemu oddechowi. Super, właśnie tego potrzebowałam. Mmm, jakie pyszne! Dzięki, Jane, za pomoc w podgrzaniu mojego makaronu. Ups, przepraszam, to było bardzo smaczne. Kto tworzy pierwszy? Spójrz tam. Ja otwieram pierwsza. Mam pizzę. Czad. Jaka gorąca. Wygląda tak pysznie i pachnie niesamowicie. Muszę jej szybko spróbować. Nawet ser się ciągnie. Jane, ty też powinnaś spróbować. Ale nie mojej pizzy. Lepiej otwórz swój klosz. No dobra, zaraz zobaczę, co ja mam. O jacie, ja też mam pizzę. Ale moja jest zamrożona, do bani. Ser też się nie ciągnie. Nie mogę tego nawet ugryźć. No dajcie spokój. Phoebe, chcę pyszną pizzę, mam kostkę lodu. Niech pomyślę, wiem co zrobić. Włóż pizzę do ust, a ja porządnie zamknę ci szczękę.
Udało się. I co powiesz? Phoebe, dzięki za pomoc. To było naprawdę pyszne. Ojej, Jane, brakuje ci zęba. Co? Nie wierzę. O nie, mój idealnie równy biały uśmiech. To straszne! Nie tknę już tej okrutnej pizzy. Jane, możesz zjeść moją. Jest jeszcze gorąca i taka pyszna. Co ja mam pod kloszem? Co jest? Pojedynek na palce? No dobra. Zdajesz sobie sprawę, że nie ma sensu ze mną walczyć, bo ja na pewno wygram. No i widzisz. Dobra, co dostałam? Co to jest? Nie rozumiem, to wygląda dziwnie. Nie wiem. A ty co masz?
Okay.
O, chupa chups. To znaczy, że ja też go mam, tylko roztopioną wersję. Mam szczęście, chupa chups wygląda tak pysznie. Rewelka. Oj, język mi się przykleił. Teraz boli. Oj nie, chcę zostać z językiem. Mam pomysł. Zrobię psikusa Jane. Dopóki na mnie nie patrzy, założę sztuczny język i będę udawać, że na maksa się przykleiłam. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Dobra, jestem gotowa. Jane, pomóż mi! Język mi się przykleił do chupa chupsa. Zaraz ci pomogę, ciągnę! Udało się. To był sztuczny język? Nie rób tego więcej. To wcale nie było śmieszne. Dobra, spróbuję swojego chupa chupsa. I zaraz zobaczysz jak. Jeśli nałożyć troszkę płynnego karmelu na słomkę i dmuchnąć, to wyjdą fajne lizakowe balony. Super! Co, też chcesz? Nie mam zamiaru się wymieniać ani dzielić. To wszystko tylko dla mnie. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, otworzy pierwszy klosz. Ja zaczynam. Gdzie z tymi rękami? O jacie, nuggetsy! Mam nadzieję, że są gorące. O tak, gorące i pyszne nuggetsy, ale super! Ojej, aż za bardzo gorące. Zaraz spróbujemy. Pyszne. Jane, nawet nie patrz, jedz swoje nuggetsy. Tak, już wiem, że będę miała zamrożone. No i co ja mam z nimi zrobić? Och, są takie twarde i zimne. Boli, jak się w nie wgryzam. Ale nie szkodzi. Zaraz się z wami rozprawię. Muszę je jakoś rozgrzać. Phoebe, daj mi na chwilę prostownicę. A teraz czekamy. Mam nadzieję, że szybko się upieką. Ja nie śpię. Phoebe, śni mi się jednorożec. O rany, jeden nuggets już jest gotowy. Muszę spróbować. Tylko spójrz, jaki apetyczny. To jest pyszne. Mogę być pierwsza? Hurra, dzięki. Mam gofry. O nie, są zamrożone. Są tak nieprzyjemnie zimne. Trzeba pozbyć się tej odrobiny masła. Spróbujmy. Może będą dobre. Podnieś swój klosz zamiast się śmiać.
Wow, a ja mam pyszne, gorące gofry. Zaraz ich spróbuję. A, a, ach, są naprawdę gorące. Zupełnie zapomniałam, że gorące jedzenie nie zawsze jest super. Trzeba to jakoś ochłodzić. Dzięki, Jane, bardzo mi pomogłaś. Teraz mogę spróbować, ale użyję widelca i noża. Odkroję kawałek. Podmucham. Mmm. O matko, Jane, co ty robisz? Powinnaś być bardziej ostrożna. Próbuję przełamać tego gofra, to naprawdę trudne. Nie chcę stracić zęba. O nie, nie podoba mi się taki twardy i zamrożony gofr. Wolę patrzeć, jak ty jesz swoje pyszne gofry. O, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Jane, jestem gotowa podzielić się z tobą smakołykiem. Zjedzmy razem moje pyszne gofry. No dalej. Czekają na ciebie. O jacie, to jest takie